Witam posłów dzieci, Sejmu Dzieci i Młodzieży, witam przedstawicieli rządu i wszystkich obecnych gości. Bardzo proszę.
Teraz głos zabierze poseł Katarzyna Rogala.
Szanowni marszałkowie oraz ministrowie, drodzy posłowie i drogie posłanki. W moim krótkim wystąpieniu chciałam poddać pewną propozycję. Pomysł ten kieruję do Ministerstwa Edukacji Narodowej. Mianowicie chodzi mi o wprowadzenie obowiązkowego projektu na lekcję biologii dla uczniów gimnazjum. Miałby on polegać na przygotowaniu prezentacji multimedialnej, plakatu lub referatu dotyczącego ekorozwoju. Uważam, że projekt ten zmobilizowałby uczniów do aktywnego działania oraz podniósłby ich świadomość ekologiczną. Być może dzięki temu zaczęliby częściej segregować odpady oraz oszczędzać wodę. Proszę o rozpatrzenie tej propozycji. Dziękuję za uwagę. Był to dla mnie wielki zaszczyt stanąć dzisiaj przed Wami w tym wyjątkowym dniu.
Dziękuję pani. Proszę o zabranie głosu przedstawiciela komisji poseł Samantę Kozielec i przedstawienie pytania numer dwa przygotowanego przez Komisję Sejmową.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. To dla mnie wielki zaszczyt stanąć w tym miejscu i zadawać pytanie w imieniu moich koleżanek i kolegów. A więc uwaga, zaczynam. Co pani minister sądzi o produkcji podręczników z papieru makulaturowego? Czy jest możliwe wprowadzenie w przyszłości wymogu produkcji takich podręczników? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o udzielenie odpowiedzi dyrektor Departamentu Jakości Edukacji w Ministerstwie Edukacji Narodowej panią Małgorzatę Szybalską.
Pomysł rzeczywiście godny pochwały, ponieważ wszelkie działania zmierzające do ochrony zasobów naturalnych są godne poparcia, są pożądane. Ministerstwo Edukacji Narodowej idzie jednak, jeżeli chodzi o podręczniki, w nieco innym kierunku, tym kierunku, który no, został nam wyznaczony przez współczesne realia. Mianowicie w dwa tysiące dziewiątym roku wprowadziliśmy już możliwość wydawania podręczników szkolnych w formie elektronicznej, a zatem w formie pewnie dobrze Wam znanych e-booków albo podręczników multimedialnych.